Cześć, witajcie w szybkim przeglądzie tygodnia. Jak widzicie, zaczynam od Traffic Monsoon, nie bezpodstawnie, ponieważ jest to najpewniejszy program w tym momencie dostępny na rynku. Płaci, nalicza, nie ma żadnego problemu. Podobnie jest z MyPaying Adsem, który zbliża się już wielkimi krokami do 100 tysięcy użytkowników. Nie ma żadnych problemów z tym programem. Wypłaca na wszystkie procesory, nalicza tak jak powinien, wszystko jak najbardziej na plus. Tutaj mamy nowy program w naszej rodzinie programów ReviewShare, LikesXL. Mogę powiedzieć tylko tyle na dany moment, że zapowiada się całkiem ciekawie. Jak widzicie, no, szata graficzna powala na kolana. Grafik miał bardzo bujną wyobraźnię, ale o tym w oddzielnym filmiku. Będzie wstęp do programu. Link będzie pod tym filmikiem na pewno. HiQ RevShare. No, program niby płaci, nalicza, tylko że strona nie działa coś za często. Ciągle niby coś grzebią. Nie wiem, ile w tym prawdy. Co prawda wypłaca. Może i czasami wybiórczo w moim przypadku na PayPala, ale płacą. Nie mam nic do zarzucenia z tym. AdBrook. AdBrook padł. Naliczenia są na poziomie 1% i tutaj mnożniki w zależności od ilości paczek. O dziwo wypłaca na Solid Trust Paya. Wypłaca instant, nie ma żadnych problemów. Ale jest to jedyny procesor, na który wychodzą wypłaty. O, jak widzicie, tutaj są jakieś takie bitcoinowe wypłaty pojedyncze, ale no to nie można powiedzieć, że on płaci na ten procesor. Revat Burst. Pad nie płaci, scam, nie wchodzić. To by było na tyle w przeglądzie. Zapraszam do odwiedzenia naszej nowej strony W Drodze Po Milion, gdzie znajdziecie wielką porcję nowych materiałów, nasze wszystkie programy, wszystkie linki, jak i kontakt do nas, wsparcie, kontakt w celu wsparcia do nas również tam znajdziecie. Link do strony widzicie w tym momencie na ekranie, ale macie też pod filmikiem bezpośredni odnośnik i zapraszam bardzo do subskrypcji na tej stronie. Będziecie dostawali dużą porcję informacji, to Wam mogę zagwarantować. Będziecie na bieżąco z zaufanymi, powiedzmy, programami, którymi fajnie rokują do zarabiania pieniążków. To by było na tyle. Dziękuję bardzo.